I tak, drodzy Państwo, ta zapowiedź muzyczna, ten przerywnik, tudzież ten dżingiel oznacza jedno, że w studio jest z nami już Zbyszek Dąbrowski, czyli gospodarz studia Tres por Tres, a także Republika Latina.
Republika Latina.
Muy buenas tardes.
Muy buenas tardes.
No i wiemy, że dzisiaj będziemy mówić o Ameryce Łacińskiej, ale także pojawi się akcent rosyjski.
Nie inaczej. Pojawi się akcent rosyjski, dlatego że, proszę Państwa, Siergiej Ławrow, minister spraw zagranicznych Rosji, wyjątkowa menda. Przepraszam za, za, za osobistą uwagę, ale ja go naprawdę nie lubię i myślę, że wiele, większość Polaków też. Wybrał się do Ameryki Łacińskiej, natomiast ta informacja się pojawiała w polskich mediach. Siergiej Ławrow odwiedza cztery kraje: Brazylię, Wenezuelę, Nikaraguę i Kubę, czyli no, można powiedzieć tradycyjnych swoich sojuszników, trójkę tradycyjnych swoich sojuszników plus Brazylię. Natomiast myślę, że w polskich mediach nie bardzo odbiła się, nie bardzo odbił się tłem list Siergieja Ławrowa do Latynosów. List bardzo podły, bym powiedział, list pełen oszczerstw, list, który został opublikowany w jednym z największych dzienników brazylijskich Folha de São Paulo oraz w meksykańskim portalu internetowym Busos, tam zresztą go znalazłem. List, w którym Siergiej Ławrow pisze tak. Sytuacja na świecie pozostaje niezwykle napięta i pod wieloma względami nadal się pogarsza. Główną przyczyną tego stanu rzeczy jest nacisk tak zwanego historycznego Zachodu na czele z U S A na utrzymanie swojej globalnej dominacji, uniemożliwienie rozwoju i konsolidacji nowych ośrodków władzy. Dalej pisze, że elity rządzące U S A i krajów Unii Europejskiej zawsze patrzyły na Ukrainę jako narzędzie powstrzymywania dzisiejszej Rosji, bla, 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 bla. Bo to tak przeminiemy sobie szybko. Natomiast o co chodzi z Ameryką Łacińską, proszę Państwa? Siergiej Ławrow pisze tak. Logiczne jest, że około trzy czwarte państw świata, w tym nasi partnerzy z Ameryki Łacińskiej, nie przyłączyło się do antyrosyjskich sankcji. Jesteśmy im za to wdzięczni. Dla nas Ameryka Łacińska i Karaiby mają swoją wartość w ramach naszej polityki zagranicznej. Nie chcemy, by wasz region stał się polem bitwy między naszymi, między mocarstwami. Przepięknie. Nasza współpraca z Latynosami opiera się na odide- odideologizowanym i pragmatycznym podejściu i nie jest skierowana przeciwko komukolwiek. Och, jak wspaniale. W przeciwieństwie do dawnych metropolii kolonialnych nie dzielimy naszych partnerów na, na naszych i cudzych. Nie stawiamy ich w sztucznym dylemacie z nami czy przeciwko nam. Opowiadamy się za jednością i różnorodnością krajów Ameryki Łacińskiej i Karaibów. W różnorodności są one silne, spójne politycznie i zrównoważone gospodarczo. Zawsze opowiadaliśmy się za wzmocnieniem i współpracy rosyjsko-latynoamerykańskiej na zasadzie wzajemnego wsparcia, solidarności i uwzględniania wzajemnych interesów. Tam jeszcze się, proszę Państwa, pojawił taki bełkot o blokadzie portów, która nie uniemożliwia eksport rosyjskiego zboża. A w ogóle to, e, zdaniem Siergieja Ławrowa, najbiedniejsze kraje powinny otrzymywać zboże od Rosji za darmo. No, wielkie serce rosyjskie, e, jak cała Rosja. E, tłumach latynoskich studentów chcących studiować e, w Rosji po szanowaniu suwerenności państw. No wspaniałe po prostu. I takie tam inne, in, jeszcze e, inne ciekawe rzeczy. Nie będę ich cytował, naprawdę ja nie lubię Siergieja Ławrowa.
Już powiedziałem zresztą o tym na początku. Natomiast teraz podczas wizyty Siergiej Ławrow powiedział o trzech krajach Ameryki Łacińskiej. Kuba, Wenezuela i Nikaragua wybierają swoją własną drogę polityczną i wara wszystkim od nich. O. Zostawiamy Siergieja Ławrowa na boku. I e, proszę Państwa, kolejny bohater dzisiejszego serwisu, Luiz Inácio Lula da Silva, e, obecny prezydent e, Brazylii. Dlaczego, proszę Państwa? Dlatego, że znalazłem bardzo ciekawy tekst pod tytułem Ciekawy e, przypadek Luli. O tym za chwileczkę. Natomiast e, wstęp taki. W dniu przedwczorajszym, czyli we wtorek, prezydent Brazylii Luiz Inácio Lula da Silva podkreślił, że potępia inwazję Rosji na Ukrainę. To coś nowego, proszę Państwa. Potem zresztą jak został skrytykowany przez Stany Zjednoczone i Unię Europejską za swoje wypowiedzi na temat roli NATO w wojnie oraz po stwierdzeniu, że Kijów również zdecydował się na konflikt zbrojny z Moskwą. W oświadczeniu obok...
W Chinach, tak? I po rozmowach z Xi Jinpingiem, bo to wszystko jest powiązane.
Tak, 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 tak. Tak, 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 tak. W, osie, w oświadczeniu obok swojego rumuńskiego odpowiednika, czyli prezydenta Rumunii Klausa Johannisa, Lula powiedział, że brazylijski rząd potępia naruszenie terytorialne Ukrainy przez Rosję, opowiadając się jednocześnie za negocjacjami w celu zakończenia konfliktu. Sam Lula powiedział tak: w tym samym czasie, gdy mój rząd potępia terytorialne naruszenie Ukrainy, bronimy wynegocjowanego rozwiązania politycznego. Prezydent Brazylii podkreślił również, że istnieje pilna potrzeba grupy krajów, powstania takiej grupy krajów, które pomogą doprowadzić Rosję i Ukrainę do stołu w celu wynegocjowania pokoju. Proszę Państwa, skąd to się w ogóle wzięło? Bo pytanie jest takie, czy jakoś oświetliło, nie wiem, jakieś no, stąpiły jasność z niebiesi, z niebios po prostu, czy, czy, czy nie wiem, ten pokojowy nastrój Siergieja Ławrowa, któremu tylko po prostu doczepić aureolkę i, i anielskie skrzydła i harfę. Czy to stąpiło na Lulę? No niekoniecznie. Dlaczego? Dlatego, że w poniedziałek rzecznicy Stanów Zjednoczonych i Unii Europejskiej skrytykowali brazylijskiego szefa właśnie za stwierdzenie, że członkowie NATO pomagają w przedłużaniu wojny. Najbardziej dobitny był tutaj rzecznik Białego Domu, pan John Kirby, który oskarżył Lulę o papugowanie rosyjskiej i chińskiej propagandy na temat wojny na Ukrainie bez zatrzymania się, by przestudiować fakty. I bardzo zresztą słusznie. Z kolei, proszę Państwa, um, Ukraina również zareagowała na te słowa. Po prostu zaproszono prezydenta Brazylii, oskarżonego zresztą o prorosyjskość, do odwiedzenia Kijowa, żeby rzeczywiście zrozumiał rzeczywistość rosyjskiej agresji. Jak powiedział rzecznik ukraińskiej dyplomacji, pan Oleg Nikolenko, skrytykował on brazylijskiego przywódcę za stawianie ofiary i agresora na tym samym poziomie oraz zaatakowanie sojuszników Ukrainy, którzy pomagają jej chronić się przed morderczą agresją. Nikolenko zresztą wezwał Lulę do zrozumienia prawdziwych przyczyn i istoty wojny na Ukrainie wywołanej przez rosyjską inwazję w lutym ubiegłego roku. I tutaj, proszę Państwa, taka informacja, mianowicie No właśnie, zastanowię się, co, o co chodzi z tym ciekawym przypadkiem Luli. Znalazłem w te, w, na portalu Infobae, jednym z najważniejszych opinii, opiniotwórczych portali latynoamerykańskich, tekst pana Laureano Pereza Izquierdo pod tytułem Ciekawy przypadek Luli da Silvy. To jest takie nawiązanie, proszę państwa, do opowiadania Francisa Scotta Fitzgeralda pod tytułem Ciekawy przypadek Benjamina Buttona. Mówimy o panu, który się urodził jako staruszek, a, że tak powiem, potem z czasem zamiast starzeć się młodniał. No i tutaj właśnie pan Laureano Perez Izquierdo mówi tak: Lula da Silva wydaje się przechodzić przez podobny ciekawy proces polityczny. Brazylijski prezydent wykazuje oznaki odwrotnej chronologii w swoim życiu publicznym, co jest wyjątkową porażką dla siedemdziesięciosiedmiolatka z bogatym doświadczeniem i dla kogoś, kto po raz trzeci zajmuje najwyższy urząd w kraju. Obecnie Lula stara się pokazać siebie jako Lulę swoich bardziej radykalnych początków, jako wojowniczy, nie ten umiarkowany i racjonalny Lula z pierwszych prezydent, prezydentur, ale ten o bardziej związkowej genezie. W walce z czasem stara się odmłodzić, bo Benjamin Button nie miał wyboru. Natomiast Lula po prostu od roku daje wskazówki co do tej próby emancypacji. Natomiast pytanie jest jeszcze takie. Lula ostatnio rozmawiał z wieloma przywódcami świata. Z Joe Bidenem, z Xi Jinpingiem. Zresztą tutaj polecam Państwu rozmowę Jaśminy z doktor, z, z doktor Joanną Gosłowską-Bolek. Bardzo ciekawa na temat relacji Brazylii i Chin. Naprawdę z wielkim zaciekawieniem jej e, słuchałem.
Dziękuję.
Natomiast pytanie jest takie, bo czy Lula chce coś ugrać? Lula również rozmawia między innymi z prezydentem Iranu Ebrahimem Raisim, który ma podróżować do Ameryki Łacińskiej i być może może być dla niego okazja, by wysunąć jakieś roszczenia w związku z zamachami terrorystycznymi dokonanymi w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa i dziewięćdziesiąt cztery w Buenos Aires i poprosić Raisiego o wydanie irańskich urzędników, których domaga się argentyński wymiar sprawiedliwości. Nie wiadomo również, o czym rozmawiał Lula z Ławrowem. I jedna z plotek, proszę Państwa, sugeruje, że Brazylijczyk mógł zaproponować wymianę więźniów, uwolnienie dziennikarza Ewana Gerszkowicza z The Wall, z The Wall Street Journal, zatrzymanego pod absurdalnym zarzutem szpiegostwa, za Siergieja Czerkasowa, rosyjskiego agenta więzionego w Brazylii. To można zainterpretować jako gałązkę oliwną dla Waszyngtonu w obliczu tak wielkiej klęski e, ideologicznej. Natomiast pytanie jest takie, czy Lula wyrasta na lidera światowego? Czy chce wpływać na porządek świata? E, Czy chce wzmocnić region Ameryki Łacińskiej w świecie? Wiadomo jest, że na pewno chce on rozmawiać, brać udział w rozmowach pokojowych pomiędzy Ukrainą a Rosją. Natomiast czy tam rzeczywiście jest potrzebny, prawda? No bo ja sobie jestem w stanie wyobrażać, kto mógłby brać udział w tych rozmowach oprócz Ukrainy i Rosji, na pewno Unia Europejska, Stany Zjednoczone, być może Wielka Brytania.
W Unii Europejskiej też widziałbym Polskę, Chiny, Turcję, ale czy Brazylia. To są, proszę Państwa, pytania otwarte, na które być może odpowiedź otrzymamy w ciągu następnych kilku dni, tygodni, miesięcy, lat i tak dalej, i tak dalej. Proszę Państwa, bardzo krótko tylko wspomnę, że jeszcze dwie informacje. Reżim Nicolasa Maduro zabiera się za walkę z handlarzami narkotyków, podczas gdy zarówno Nicolas Maduro, jak i Diosdado Cabello, czyli numer dwa w reżimie, są uważani za głowy tego narkobiznesu w Wenezueli. W związku z tym raczej nie spodziewałbym się tutaj jakichś rewolucyjnych rozwiązań. No i na sam koniec konflikt Unia Europejska-Nikaragua. Unia Europejska potępiła systematyczne represje stosowane przez reżim Daniela Ortegi w Nikaragui w piątą rocznicę rozpoczęcia protestu. Przypomnę, miało to miejsce osiemnastego kwietnia dwa tysiące osiemnastego roku. W zamian za to Daniel Ortega powiedział, że wycofuje zgodę na kandydata na ambasadora Unii Europejskiej w Managui. Koniec. Dziękuję.
Bardzo serdecznie dziękuję. To Zbyszek Dąbrowski. Posłuchamy fragmentu utworu, który wybrałeś dla słuchaczy. Ja tylko jeszcze ostatnie pytanie. Tres por tres. Audycja jakie?
Dzisiaj o godzinie, o godzinie dziewiętnastej, tak jest. Między innymi kuchnia, między innymi również pomysł współpracy kosmicznej Chin z Wenezuelą i odpowiedź na pytanie, w jakim języku mówi się w Hiszpanii.
A to jest ciekawe, bo to wszystko jest powiązane z tematami, które będziemy też poruszać na antenie w najbliższym czasie. Jeżeli chodzi o kosmos, o eksplorację kosmosu, to tutaj dzisiaj zapraszam na rozmowę z Robertem Kuraszkiewiczem o astropolityce o godzinie szesnastej dziesięć. Jeżeli zaś chodzi o audycję Tres por Tres, ona od razu kojarzy mi się z e, książką, tytułem książki Aleksandra Fredry. Tres por Tres to właśnie trzy po trzy, dokładnie tak.
Czyli trzy po trzy po prostu.
To, e, no to książka, która opowiada o służbie wojskowej, ale wspaniale, wspaniale, wspaniale napisana. A my tydzień z książką rozpoczynamy w najbliższy poniedziałek i bardzo serdecznie zachęcam Państwa do słuchania. O Fredro też dużo opowiemy. A teraz już słuchamy.
Cecilia i Reutilio Que Viva Chango, czyli piękna kubańska muzyka jeszcze sprzed rewolucji.